Raccoon City Police Station. Dobra, tam są trzy surwy. Tam postarajmy się pobiec. Jakżem spadł, nie? Tu widzę scratch marki. Dobra, mamy typa. Ten... A, zapomniałem, że na tym tierze jeszcze mi nie wchodzi to. Oj, to nie ma takiego zasięgu. Spoko. No nie, oni już gena kończą. Bez kitu. Nawet tam nie dojdę w jakimś skończonym czasie. Jak wyłapał. Dobra. Doniosę. Doniosłem. Dobra, mam dwójeczkę. Nie wiem, gdzie iść. Już wiem gdzie. W tamtę mańkę. A, nice! No dobra. Spróbujmy to jeszcze ograć jakoś fajno. Już po unhooki idą? A nie, na górę poszli.
A, fuck. Fuck, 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 fuck. Gdzie on jest? Tam poszedł. A, dobra, poszedł dalej. Długi jest cooldown po zmisowanym ataku. Dobra, lecimy dalej za nim. Nice! Podoba mi się ta umiejka, jest naprawdę świetna. Nope. Nie chcę. No kurde. Gro! Ktoś się tam leczył ze strzykaweczki, więc tam lecimy. Widzę... Nie. A jednak są scratch marki. Jakbym wcześniej ogarnął, to bym tego zombiaka tam ściął. Dzień dobry. Tu jest haczek. O, tu mamy zombiaczka. I nie wiem, gdzie iść. Zupełnie nie wiem, gdzie iść. Tutaj możemy gena skopać. Wróćmy się tam. Bo naprawdę nie mam gdzie iść. Nie wiem, gdzie są surwy. Ale szczerze mówiąc, Nemesis od tier 2 jest już spoko. A tier 3 to już w ogóle kosa.
Cóż, ja mam tu znaczną przewagę w tym aspekcie, że oni nie wiedzą, gdzie są geny. W dobrą godzinę to powiedziałem. Fuck. Muszę ich powstrzymać z tymi genami. Zmisowałem. O, tu jest piwnica. Ale żem zrąbał. O, ładnie. Dorwał go zombiak mój. Pięknie. Ale żeby do jakiegoś haka się tu dostać, to jest przypał. Tamten gen. Dobra, chodźmy tam. Na szybkości. Może uda się powstrzymać ten gen przed zrobieniem. Nie, nie idę za tobą. Czemu ja nie mogłem go odciągnąć od gena? Czy nasz drogi kumpel nie ma takiej umiejki? Uuu, nice. Chciałem go z macki, ale zobaczyłem, że on jest w sumie zarażony, więc nie opłacało mi się. Nie opłacało mi się dziabać go macką. O, dobra, w końcu jeden umarł. Mamy dwa geny do końca, więc całkiem spoko. Może jeszcze coś z tego wyjdzie. Wróćmy tam. Przynajmniej spróbujmy.
Do tego gena. Co jest grane? Nie no, ktoś tam jest w szafce, ale nie idę tam. Idę do gena. Idę do gena, bo ten gen dobrze chodził. Tu jest jakaś... A nie. <laughs> Noise. Dobrze. Właśnie dlatego Nemesis jest taki dobry na takich... Jest taki dobry na wąskich mapach. Naprawdę. Każda zamknięta mapa Nemesis jest OP. No, daj mi przejść. Ja wiem, że on jest duży, ale bez kitu. Wciąż dwa geny do końca. I dwóch surwów zostało, więc raczej powinniśmy to wygrać. No poszukajmy surwów przy genach. Tylko nie wiem, czy oni już raczej nie będą... A, dzień dobry. Udało mi się ją dziabnąć chyba, bo wcześniej raczej nie była zarażona. Co to za przejście? O! To nie trafiło. A, jednak muszę wyczuć go. No, ładnie. Dobra, tu mamy hak. Siup.
To jest naprawdę fajne. Ciężko będzie tego killera na palecie oślepić, bo on raczej te palety rozwala macką, więc nie będzie czasu dla surwa, żeby oślepić go. A, dobra, ja do piwnicy zlazłem. Nie ogarniam tej mapy jeszcze. Co to był za dźwięk? No chodź tu. Nice. O, akurat mamy tutaj hak. Bo jakbym miał go teraz szukać, to bym przewalone trochę. Dobra, myślę, że tamten ziomek był gdzieś na dole. Słyszę go. A on się sam czołga do piwnicy. Spoko. Może być piwnica. Wow, naprawdę wow. Fajny killer. Tylko trzeba będzie się nauczyć nim grać. Trzeba będzie wyczaić, jak daleko macka lata, jak daleko leci range ataku. Tryharder.